Wyobrażacie sobie Państwo, przed jakimi wyzwaniami dzisiaj stoimy? I dzisiaj mamy klucz do rozwiązywania tych problemów, bo dzisiaj oczekuje się od nas decyzji nieplemiennych. Czy za tym, czy za tamtym, tylko dzisiaj oczekuje się od nas, nasze dzieci od nas oczekują spojrzenia 10, 15, 20 lat do przodu. Od nas posłów oczekują, że głosując nad ustawą nie będziemy myśleli, czy wygramy wybory, tylko czy nasze dziecko wygra życie. Od pana prezydenta oczekują, który będzie podpisywał tę ustawę, jego dzieci, nasze dzieci, że też będzie miał tę perspektywę. Wszyscy za to dziś odpowiadamy. Za przyszłość naszych dzieci i za to, jak będzie wyglądało przywództwo Polski w Europie. A ono ma ogromne szanse. Same państwa nordycko-bałtyckiej ósemki, czyli tak zwanego NB8, jak to mówimy w tym żargonie współpracy międzynarodowej, NB8 to jest PKB równe PKB Rosji. Jeżeli dodamy do tego Polskę, te 34 milionów ludności z NB8 i dodamy nasze prawie 40 milionów i nasz potencjał, to mamy 160% PKB Rosji. My naprawdę mamy czym grać, a mówimy tylko o NB8 plus Polsce. Ja jutro będę w Sztokholmie na szczycie Rady Nordyckiej mówił właśnie o tej polskiej perspektywie, bo zostałem tam specjalnie po to przez Nordyków zaproszony, żeby opowiedzieć, jak my to widzimy dzisiaj. A my widzimy to nie tylko w osi historycznie rozumianego napięcia na linii wschód-zachód, bo my mamy taką tendencję do myślenia horyzontalnie o tej geopolityce. Tymczasem my powinniśmy dzisiaj budować naszą politykę północną, naszą politykę południową, zwrócić się ku tej osi wertykalnej, bo na niej możemy oprzeć dzisiaj, wydaje się, dużo więcej niż na tej osi nawet wschodnio-zachodniej.